Pro Moto Tips od Moto Addicts. Nie wiem, czy kojarzycie takie zdarzenie na waszym kombinezonie. No nieładnie to wygląda. jeden i pół korka płynu. Czasami to nawet nie tylko kombinezon psiukałem, ale jak szybkie wyjście, to tss, wiecie, o co chodzi. Błyszczy się, aż słychać.
Chory na motory to bardzo, chory na motory to hardcore. To środowisko jest psycho, na, na jednym kole z moją bandą. Pierwszy bieg jak pierwsza stopa, temat długi jak Nil. Czuję się jak Power Ranger, latam w A G C i Dainese.
Siemanko widzowie! Witam Was na kolejnym odcinku Pro Moto Tips od Moto Addicts. Ostatnio mówiliśmy o ustawieniach kamery najkorzystniejszych do filmowania z motocykla, filmowania z kasku. Pokazywaliśmy Wam, jak zamontować kamerę na kasku o agresywnych kształtach. Poradziliśmy sobie z tym, mam nadzieję, że pomogliśmy Wam. Poruszyliśmy także temat najlepszych ustawień do filmowania z motocykla. Na dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak dbać o swój kombinezon motocyklowy, tym razem skórzany kombinezon motocyklowy, jak go wyprać poprawnie, jak zaimpregnować, co zrobić, żeby pachniał i był bez żadnego rodzaju bakterii. Powiemy także o kasku motocyklowym, jak go wyczyścić, jak wyprać wyściółkę, żeby wyglądał i pachniał jak funfelnówka nieśmigany. Zabieramy się do roboty i lecimy. Jako pomocnik do dzisiejszego odcinka zgłosił się Zenek. Za chwileczkę bierzemy się za robotę. Jak widzimy, nie czyściłem specjalnie tego kombinezonu, zapuściłem go totalnie. Jeszcze pamięta czasy jazdy na pitbike'ach w lipcu, czy to w sierpniu było. No musiałem go trochę zapuścić, żeby było co pokazać na takim właśnie odcinku. Nie wiem, czy kojarzycie takie zdarzenie na waszym kombinezonie, ale powiem wam, że jest to tylko i wyłącznie sól z potu, bo gdy się mocno spocimy, to właśnie coś takiego potrafi nam wyjść z kombinezonu i osadzić się na jego nawierzchni. Trzeba sobie z tym poradzić, trzeba to wyprać i doprowadzić kombinezon do stanu używalności, co by nie było wstydu. Najpierw zabieramy się za pranie naszego kombinezonu. Marta mówiła, że pralka Frania już rozgrzana, także rozkręcamy temat. Jak wiecie, na bieżąco współpracujemy z marką Xzone, czyli od Roberta Ozona. Kosmetyki do kasku, do kombinezonu. Takie właśnie będziemy dzisiaj na odcinku wykorzystywać. Macie u niego w razie czego rabat piętnaście procent. Całe info w opisie pod filmem. Wiadomo, że przy takim porządnym przybrudzeniu kombinezonu po całym sezonie, czy po dwóch sezonach, jakby ktoś zaniedbał mocno i delikatne jakieś tylko czyszczenia wykonywał, powinno się najlepiej oddać ten kombinezon na pranie, na poważne mycie, na ozonowanie, najlepiej do Roberta Ozona, bo on się tym zajmuje, ma w swojej ofercie takie porządne prania kombinezonów motocyklowych. No ale to jest, powiedzmy, że dzisiejsze, dzisiejszy filmik, dzisiejszy protip motocyklowy to jest wersja prania kombinezonu dla tych biedniejszych, czyli dla mnie i dla Zenka. Dla tych, którzy chcą sobie wyprać kombinezon pomiędzy weekendem na przykład, albo z wyjazdu na wyjazd.
Czyszczenie wykonaliśmy, teraz przechodzimy do impregnacji. Następny etap to mleczko do skóry. Wcieramy. Czym Wam się to kojarzy? Po czyszczeniu kombinezonu ważna jest impregnacja, żeby zabezpieczyć przed promieniowaniem U V, przed deszczem, przed wilgocią, a także nadać mu naturalny wygląd. Oczywiście niektóre woski do kombinezonów, do skór motocyklowych działają w ten sposób, że nabłyszczają nam kombinezony. Z doświadczenia wiem, że nie wszyscy lubią, gdy kombinezon się świeci. Każdy jakiś kombinezon zakupuje i chciałby, żeby zawsze wyglądał tak, jak w momencie zakupu, bo wtedy na pewno mu się podobał. Więc nie ma sensu zmieniać z błyszczącego w matowy, z matowego w błyszczący, tylko najlepiej, żeby kombinezon zachował jego naturalny wygląd. Zenek już na klacie, zaimpregnowany kombinezon, wyczyszczony. Przechodzimy do kolejnego etapu. Odświeżacz z jonami srebra, też Xzone, o zapachu Neptun. Tego jeszcze nie używaliśmy. Zawsze używałem męskiego y, o zapachu perfum Dior Sauvage. Piękny zapach. Czasami to nawet nie tylko kombinezon psiukałem, ale jak szybkie wyjście, to tst, wiecie o co chodzi. Pachniało pół dnia. Tutaj Bandik podpowiada zza kamery, że to jest cygański prysznic. Ja tego nie mówiłem, w razie czego bana proszę dać jemu. Chyba mam COVID, bo nie czuję. Nie no, żartuję, ładnie pachnie. Później go rozbiorę i cały kombinezon wypsiukam. Ja zawsze po, po każdym powrocie z przejażdżki, tak naprawdę wieszając kombinezon na wieszak, zawsze psiukam i w rękawy, i na plecy, i na boki, e, oczywiście w całe nogawki. Pozwala nam to fajnie y, zachować świeżość, no i jony srebra fajnie nam niwelują nieprzyjemne zapachy, a także walczą ze wszystkimi zarazkami. Przechodzimy do ostatniego etapu, jeśli chodzi o kombinezon, serwis zamków. W mechanizm zamka wpuszczamy po kropelce, nawet po dwie lub trzy. Podziałać manualnie, jakbym w ortalionach chodził. Bajera. To samo w te zamki i na nogach tak samo. No i oczywiście nie zapominajmy o rozporku. Zenek od razu wygląda jak człowiek. No prawie. A my bierzemy się teraz za temat kasku. Zaczniemy od prania wyściółki w kasku, a potem zrobimy jego czyszczenie, gdy wyściółka będzie sobie dochodzić, gdy będzie sobie schła. Przed praniem kasku najlepiej jest wyciągnąć wyściółkę. Nie pierzemy całego kasku, nie wkładamy go do pralki. Wyciągamy wyściółkę, trzeba uważać, żeby wszystkie zatrzaski ładnie nam popuszczały, a żeby nic nie wyrwać. Najlepiej skontrolować albo zobaczyć na YouTubie jeszcze lepiej, jak dany kask się rozbiera.
Bo wiadomo, kaski to nie są tanie rzeczy, a też nie ma sensu pourywać czegoś, żeby później nie było niebezpiecznie i w trakcie jazdy, żeby nam się tutaj coś nie poodpinało. Ja muszę uważać, bo te wszystkie interkomy, te sprawy, żebym ja nie urwał na wizji. Rzepy, wszystkie inne akcje. Cały rok tej wyściółki nie prałem. Wychodzi już. Już coś wychodzi. Dobra, jeden kawałek. O panie. No to jest akurat od styropianu. Styropian się, że tak powiem, ocierał, no ale to to już raczej pot chyba. No nieładnie to wygląda. Nie hejtujcie, tylko najpierw zerknijcie w wasz kask. <laughs> Miał być to test rzeczywisty, dlatego nie czyściłem kasku przed tymi nagrywkami. Jak to się mówi, ja się będę wstydził, nie wy. Rok czasu się przygotowywałem do tego testu i brudziłem ten kask. I go pociłem. W środku też będzie małe czyszczenie trzeba wykonać, powierzchowne, jakaś mikrofibra, te sprawy. Nie pokazuj za dużo. <laughs> Wyściółka wyjęta, płyn do prania wyściółki kasku. Nowość od Roberta Ozona. jeden i pół korka płynu na miskę. Jaki zielony, fluo fajny. Miętowy zapach, fajnie. Dobra, zaczynamy od największego.
Ty, tu jest zajebiście, jak z tutoriala jakbyś ciasto robił.
Ciasto jakbym robił. Super! Zawsze chciałem taki, takie ujęcie mieć, jakbym ciasto robił. Ten zapach to taki trochę jak flegamina. <laughs> Od kaszlu ten syrop. Tak jakbym ciasto urabiał cały czas. Wszystko idzie w stronę ciasta, nasz content. Trochę ciężko mam, bo wysoko ten stół jest, a ja siedzę nisko. Mam nadzieję, że ta woda nie będzie taka czarna, bo będę się wstydził później, że tak doprowadziłem do takiego stanu. Jakaś zawsze się robi przy praniu, nie? Wyciskamy. Mówili, że delikatnie, ale trzeba mocno. Położymy na podłodze. Za chwilę będziemy to płukać. Drugą wlejemy taką czystą, żeby nie było widać, że tak upierdzieliłem kask. Powiedzą potem, że mam jakieś policzki brudne, albo że górnikiem jestem. Nie no. Nie ma wstydu. Nie jest taka ciemna. Czysta woda i płuczemy. Ostatni etap prania wyściółki. O, jaka cieplutka. Najlepiej rozłożyć sobie jakiś ręcznik w temperaturze pokojowej. Położyć wyściółkę i żeby to wszystko ładnie sobie ze dwa dni doszło do swojego stanu suchego. Nie kładziemy na kaloryferze, nie kładziemy w jakichś gorących miejscach, żeby nic nie, za szybko nie wyschło, nie popękało. Pranie wyściółki za nami. Bierzemy się za czyszczenie. Much na sobie nie ma, no ale cztery miesiące w kurzu i jeszcze są na nim ślady jakiejś ostatniej przejażdżki. Żel do czyszczenia kasku i mgiełka do nabłyszczania kasku.
W tym momencie, jeżeli macie zaschnięte muchy, jakiś zaschnięty brud, warto kilka minut poczekać, żeby to wszystko namiękło. Można sobie wsmarować to w te muszki, w te komary, żeby nam to wszystko się odkleiło od kasku. Teraz wycieramy. Jakiś stół, stół antypoślizgowy by się przydał. Cały czas pamiętamy, że tam w środku też trochę syfu było. Wymieniamy szmatę. Etap drugi, mgiełka do nabłyszczania. Mgiełkę to się puszcza tak, wiesz, z taką gracją. Niech wsiąknie w tą skorupę. <laughs> Lepsze do tego są takie mięciutkie mikrofibry. Błyszczy się aż słychać. <laughs> Chyba objaw czystości, nie? Na reklamach. No teraz wygląda pięknie, bo jak go położyłem pierwszy raz po przyniesieniu z domu do czyszczenia, to chciało się powiedzieć: Jurku, ten kask jest upier... Kask czysty, wyściółka wyprana, kombinezon czysty, wszystko pachnie. Jeszcze nie pachnie. Podasz mi te jony? Jeszcze tylko użyjemy odświeżacza. Jak wyściółkę zamontujemy do kasku, żeby wszystko pięknie pachniało. I możemy ruszać w trasę. Wiadomo, że nie można też zapomnieć o butach i rękawicach. Tym, którzy dotrwali do samego końca dzisiejszego filmu, bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do zostawienia lajków, do pisania w komentarzu, na jaki temat chcielibyście oglądać kolejne odcinki Pro Moto Tips, a także piszcie, co sądzicie o tego typu programach. Przypominam także, że jeżeli chcecie wesprzeć nasz kanał i zostać patronem Moto Addicts, to link macie właśnie tutaj. Dzięki temu będziecie dużo bliżej nas i od razu będziecie znać każdy nasz pomysł i każdy nasz ruch w tworzeniu naszej społeczności. Żegnam się z Wami na dzień dzisiejszy i do zobaczenia na kolejnych materiałach i na kolejnych live'ach. Pozdro, trzymajcie się!